Są takie gry, które nie potrzebują ogromnych budżetów, otwartego świata i fotorealistycznej grafiki, żeby poruszyć do głębi. Dla mnie The Walking Dead od Telltale to właśnie taka seria. Minęło już ponad 10 lat od premiery pierwszego sezonu. Clementine dorosła, my też. Ale czy w 2025 roku warto jeszcze raz przeżyć tę historię? Czy nadal potrafi wciągnąć i zostawić emocjonalny ślad? Dzisiaj opowiem o wszystkich czterech sezonach, od genialnego początku aż po mocne zakończenie, bez żadnych spoilerów, tylko uczciwa analiza, emocje i odpowiedź na pytanie, czy warto zagrać w całą serię The Walking Dead od Telltale dzisiaj. Czym w ogóle jest The Walking Dead od Telltale? Najprościej jest to interaktywna gra, w której każda decyzja ma wpływ na relacje z kimś, dalsze działania oraz na późniejszą całą historię. Styl gry jest komiksowy, stawia na narrację oraz emocje i postacie. Gra naprawdę potrafi sprawić, że czujemy realne połączenie z postaciami oraz ich późniejszymi losami. Gra jest podzielona na epizody. Każda z pierwszych trzech gier ma 5 epizodów, finalny ma ich tylko 4 i średni czas przejścia każdej z gier zajmuje około 10 do 12 godzin. Każdą z części będziemy rozdzielać na 3 punkty. Klimat i fabułę, co wyróżnia ten sezon oraz jak się trzyma w 2025 roku. Bez zbędnego gadania zapraszam Was do oglądania odcinka. Sezon pierwszy, czyli fundament całej legendy. Opowieść zaczyna się na samym początku apokalipsy zombie. Świat dopiero zaczyna się rozpadać, a my poznajemy bohaterów, którzy nie są żadnymi superbohaterami, tylko zwykłymi ludźmi walczącymi o przetrwanie za wszelką cenę. Główną osią fabularną jest relacja między dorosłym mężczyzną Lee a małą dziewczynką Clementine. To historia o opiece nad dzieckiem, zaufaniu budowanym w trudnych warunkach, strachu przed stratą i ogromnej odpowiedzialności zarówno za siebie, jak i za drugą osobę. To właśnie ten sezon ustawił poprzeczkę dla wszystkich kolejnych i sprawił, że wiele osób pokochało gry Telltale. Co wyróżnia ten sezon? Między innymi decyzje moralne. Często jesteśmy zmuszani wybierać między dwiema złymi opcjami, gdzie nie ma prostych odpowiedzi ani szczęśliwego zakończenia. Relacje, ponieważ każda postać ma swój unikalny charakter i motywację. Twoje wybory wpływają na ich zachowanie oraz na to, jak postrzegają głównego bohatera. I tempo, bo nie ma ani dłużyzn, ani zapychaczy. Każda scena coś wnosi, a napięcie stopniowo narasta z każdym epizodem. Jest to sezon, który od początku buduje emocjonalne zaangażowanie i nie pozwala się oderwać, głównie dzięki świetnie napisanym postaciom i konsekwencjom twoich decyzji.
Jak się trzyma gra w 2025? Jest na to łatwa odpowiedź. Zdecydowanie bardzo dobrze. Pomimo upływu lat sezon pierwszy nadal robi ogromne wrażenie. Styl graficzny inspirowany komiksem nie zestarzał się wcale tak źle, a wręcz przeciwnie, nadaje grze unikalnego charakteru. Fabuła i postacie wciąż należą do najlepiej napisanych w grach przygodowych. To gra, która nie potrzebuje nowoczesnej grafiki ani spektakularnych efektów. Wystarczy historia i emocje, które zostają z tobą na długo po zakończeniu. Jeśli nigdy nie grałeś lub grałaś, ten sezon to absolutna klasyka. A jeśli już grałeś lub grałaś kiedyś, warto naprawdę wrócić, żeby przypomnieć sobie, dlaczego ta seria zdobyła taką renomę. Drugi sezon kontynuuje historię po wydarzeniach z jedynki, ale zmienia jedno bardzo istotne. Teraz to my jesteśmy Clementine. Gra wciska w nas buty dziecka, które musi samodzielnie radzić sobie w świecie pełnym niebezpieczeństw, przemocy i nieufnych ludzi. Jest to sezon o przetrwaniu, ale także o dojrzewaniu w warunkach, które tego nie ułatwiają. Clementine jest młoda, ale nie naiwna. Gra pokazuje, że dzieci też mogą być silne, inteligentne i zdeterminowane, nawet jeśli dorośli je lekceważą. Co wyróżnia ten sezon? Perspektywa Clementine. Granie dzieckiem w świecie dorosłych to zupełnie jest inne doświadczenie. Twoje decyzje są traktowane inaczej, postacie cię testują, czasem ignorują, a czasem zawierzają twojemu osądowi. Surowszy klimat. Świat jest jeszcze bardziej nieprzyjazny, a fabuła częściej zmusza cię do podejmowania trudnych decyzji w ekstremalnych sytuacjach. Dynamiczne relacje. Grupy ludzi są bardziej złożone, napięcia pojawiają się bardzo szybko, a każda interakcja może mieć swoje konsekwencje. Wiele możliwych zakończeń. Sezon kończy się w różnych wariantach, co sprawia, że każdy może mieć inne doświadczenia. Oraz finał, czyli jak się trzyma w 2025 roku. Odpowiedź to zaskakująco dobrze. Fabuła jest nadal mocna i emocjonalna. Niektóre sceny nawet dziś potrafią uderzyć mocniej niż niejedna współczesna gra typu AAA. Perspektywa Clementine to coś, co nadal wyróżnia tę grę na tle innych tytułów fabularnych, nawet po tylu latach. Graficznie widać, że jest trochę starsza, animacje są sztywne, a twarze nie zawsze przekazują pełnię emocji. Ale to nie przeszkadza, bo storytelling naprawdę dalej robi super robotę. Jeśli przeszedłeś pierwszy sezon, ta część jest praktycznie obowiązkowa i wciąż dostarcza tego, co najważniejsze, czyli emocji, trudnych decyzji i historii, która zostaje z tobą na długo. Sezon trzeci, czyli New Frontier. W New Frontier świat apokalipsy jest już pogrążony w chaosie od lat. Nie ma już miejsca na naiwność, to brutalna codzienność, do której ludzie zdążyli się przyzwyczaić. Tym razem gramy nową postacią, Javierem, byłym baseballistą, który desperacko próbuje utrzymać rodzinę przy życiu. Clementine wciąż jest obecna, ale schodzi trochę na dalszy plan, to bardziej jej rozwój z boku, a my obserwujemy ją z perspektywy osoby z zewnątrz.
Fabuła skupia się na rodzinnych konfliktach, zaufaniu, zdradach i próbach odnalezienia czegoś przypominającego normalne życie, nawet jeśli jest to tylko złudzenie. Co wyróżnia ten sezon? Nowa perspektywa. Javier jest to świeża postać z własnymi problemami i przeszłością. Dzięki niemu seria zyskuje nowy wymiar, nie wszystko kręci się cały czas wokół Clementine. Skupienie się na relacjach rodzinnych. Sezon nie tylko o zombie i przetrwaniu, ale o tym, jak trudne bywają więzi rodzinne w ekstremalnych warunkach. Doświadczona Clementine. Widzimy ją starszą, bardziej zamkniętą, mniej ufającą. To inna Clementine niż w poprzednich sezonach. Twardsza i dojrzalsza. Mniejszy wpływ gracza. Niektóre wybory wydają się mniej znaczące, a gra chwilami prowadzi cię za rękę. Jak się trzyma gra w 2025? Jest to najbardziej bez dyskusji kontrowersyjny sezon serii i to się nigdy nie zmieni. Z jednej strony fabuła jest wciągająca, postacie są bardzo dobrze napisane, szczególnie Javier i jego bliscy, a konflikty mają naprawdę ciężar. Z drugiej strony są gracze, którzy byli przywiązani do Clementine, mogli poczuć się odstawieni na boczny tor. Technicznie gra trzyma się lepiej niż poprzednie sezony. Jest trochę ładniejsza, animacje są płynniejsze, a dialogi lepiej zagrane. Ale jednak brakuje tutaj emocjonalnej głębi i napięcia, które tak mocno ciągnęły jedynkę i dwójkę. W 2025 roku warto ograć ten sezon, jeśli jesteś wciągnięty w historię Clementine. Głównie po to, żeby zrozumieć jej dalszy rozwój, mieć pełen obraz przed finałem. Samodzielnie nie jest aż tak silny jak reszta serii, ale jako część całości nadal jednak ma swoje miejsce. Sezon czwarty, czyli Final Season. To już nie jest opowieść o przetrwaniu, jest to historia o budowaniu czegoś we własnym świecie, który nie przestaje się walić. Clementine, teraz niemal dorosła, w pełni przejmuje stery, jest liderką, opiekunką, wojowniczką, ale przede wszystkim człowiekiem, który mimo ran wciąż chce chronić innych. Wychowuje młodego chłopca AJ'a i to właśnie jego przyszłość staje się centrum tej historii.
Fuck. You said it, kiddo. Shit, fuck.
Gra wrzuca w nas trudne dylematy, co przekazać kolejnemu pokoleniu, jak nauczyć dobra w brutalnym świecie i gdzie leży granica między przetrwaniem a człowieczeństwem. Cała fabuła zamyka się wokół społeczności młodych ludzi. Bez dorosłych, bez nadzoru i bez zasad. Jest to taki trochę dramat psychologiczny, a trochę jednak powrót do emocji z sezonu pierwszego. Co wyróżnia ten sezon? Najbardziej dojrzała Clementine. Widzimy jej pełen rozwój z dziecka w liderkę. To Clementine, którą pomagaliśmy ukształtować przez wszystkie sezony. Nowy silnik graficzny. Kreskówkowy styl komiksu został zachowany, ale wygląda dużo lepiej. Lepsze animacje, światło, twarze, wszystko wygląda dużo bardziej dzisiejszo.
Mocne wybory i konsekwencje. Gra daje ci realne poczucie wpływu. Wybory, których dokonujesz, naprawdę formują AJ'a, a twoje słowa są na wagę złota. Klimat zamknięcia. Czuję, że to już jest ostatni rozdział, wszystko zmierza do finału, który jest emocjonalny, trudny i bez żadnych spoilerów, bardzo ludzki. Finalne pytanie, jak się trzyma ta gra w 2025 roku? Świetnie, naprawdę świetnie. Inaczej się nie da. To nie jest tylko dobre zakończenie serii, to jedna z najlepszych fabularnych gier epizodycznych, jakie wyszły. Nowy silnik sprawia, że gra nie wygląda przestarzale, a styl wizualny pasuje do tonu opowieści. Ale to nie wygląd robi tu największe wrażenie, bo robi to relacja Clementine z AJ-em. Jeśli przeżyłeś z nią całą drogę od sezonu pierwszego, to final sezon naprawdę się odwdzięcza emocjonalnie. To historia o końcach, o decyzjach, które miały sens, o tym, jaką osobą się stałeś i co po tobie zostaje. W 2025 roku naprawdę nadal warto. Jest to godne zamknięcie legendy. A teraz, co wy o tym myślicie, o samym The Walking Dead? Czy dalej jednak warto przejść tą trylogię i czy dalej trzyma poziom? Sekcja komentarzy jest wasza, a ja dziękuję bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrypcji, lajka po więcej takich filmów i cześć.